Mariusz Rytel, witam w rozmowie dnia. Dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego warto kupować polskie produkty i co to znaczy patriotyzm na zakupach. W studiu Adam Andruszkiewicz, koordynator akcji Kupuj Polskie Produkty. Witam, panie Adamie.
Dobry wieczór.
Rozpoczęliście akcję, którą chcecie namówić białostoczan do kupowania polskich produktów. W jaki sposób?
W jaki sposób? Przede wszystkim chcemy zachęcić wszystkich mieszkańców Białegostoku, nie tylko Białegostoku, całego regionu naszego Podlasia, aby zwracali uwagę w codziennych wyborach, bardzo takich szybkich, zdawałoby się takich bardzo nieprzemyślanych czasami, tak? Idziemy do sklepu.
No, jakoś tak szybko na spożywcze zakupy wyskakujemy, tak?
Tak, zwłaszcza w okresie przedświątecznym, kiedy jest to okres takich szybkich wyborów, ludzie często nie mają czasu na zastanawianie się nad tym, co wybieramy. Myślimy o prezentach, o innych ważnych rzeczach, natomiast takie przedmioty czy pierwszego użytku codziennego, tudzież warzywa, owoce, no nie zajmuje nam wiele czasu.
No, badania wykazały, bo tych akcji jest sporo. Mamy przecież szereg nagród, które przyznawane są firmom krajowym, ale badania wykazały, że no, 61% ludzi pozytywnie jest nastawionych do tego typu akcji. Mówimy, że wybieramy polskie produkty, ale jeżeli już dochodzi do samej decyzji zakupów, to tylko co dziesiąty z nas wybiera te polskie produkty. Dlaczego pańskim zdaniem?
Uważam, że często to też jest taki mit, że jednak zachodni jest lepszy. Może w oficjalnych badaniach człowiek nie zawsze chce się przyznać do tego, co sądzi. Natomiast reklamy często pokazują, iż to, co jest z zachodu przychodzi, jest lepsze niż nasze rodzime produkty, co jest raczej mitem. Jest to pewien stereotyp, z którym staramy się po prostu walczyć, tak?
No ale są też badania a propos pewnych takich towarów luksusowych, które pokazują, że jednak no ja tam nie znalazłem polskiej marki, nie? No, kwestia tego, że jednak ten Zachód jawi nam się jako coś luksusowego, a z drugiej strony mamy Chiny, które są wszędzie.
Tak, Chiny są wszędzie, natomiast polskie produkty też zaczynają nabierać coraz większego rozmachu, coraz większego prestiżu również na zachodzie samym. Często zdarza się tak, że polskie produkty są dość mocno importowane właśnie z Polski na zachód. Możemy je znaleźć na półkach w Niemczech, we Francji, w Stanach Zjednoczonych. O czym nie mówiłem, Polacy nie lubią się za bardzo chwalić, no czasami jest to błąd, myślę, dlatego że jednak jakościowo i cenowo, co jest ważne, nie odbiegamy za bardzo.
Nie dziwię się producentom, bo trzeba będzie wyspowiadać się przed Urzędem Skarbowym.
Tak, niestety.
Ale to znaczy tak, pytanie i kwestia powiedzenia o tym, że cudze chwalicie, tak?
Swego nie znacie, tak. Tak, dokładnie. Ja uważam, że tak jest. W polskim przypadku jest to dość częste. My natomiast zwracamy teraz uwagę na produkty właśnie w tym okresie przedświątecznym, kiedy dokonujemy dużo tych wyborów. Uważamy, po pierwsze, musimy pamiętać o jednej rzeczy. Dokonując tych małych wyborów, często są to jednak wybory fundamentalne dla naszej gospodarki. Nawet nie jesteśmy w stanie sobie czasami wyobrazić, jak bardzo. Przecież każdy z nas ma często rodzinę na wsi, ma rodzinę, która gdzieś pracuje w przemyśle wytwórczym i po prostu wybierając nasze rodzime produkty, dajemy tym ludziom pracę.
No to bardzo takie idealistyczne podejście do sprawy, bo tak naprawdę tylko zastanawiamy się, czy to nie jest utopia. Czy my jesteśmy ciągle jakby świadomi, czy ci ludzie faktycznie mogą na tym zarobić?
To znaczy zarabiają może przedsiębiorcy w największej mierze, jednak wiadomo, że jeżeli
Jak zechcą się podzielić ze swoimi pracownikami, to chwała im za to, tak?
Tak, znaczy może nie chodzi o dzielenie zysków bezpośrednio, natomiast chodzi też o utrzymanie miejsc pracy. Jeżeli przedsiębiorca zarabia, to nie ma interesu w tym, żeby zwalniać swoich pracowników. Natomiast też warto podkreślić, że takie kampanie i patriotyzm konsumencki, jak my to nazywamy, jest dość mocno rozpowszechniony właśnie na Zachodzie. W Irlandii badania pokazują, że aż 75% konsumentów zwraca uwagę na to, czy produkty, które kupują, właśnie pochodzą z ich lokalnego wytwórstwa.
My jesteśmy przyzwyczajeni, że coraz bardziej rozpowszechniane są różnego rodzaju akcje typu fair trade, handel, który, znaczy produkt jest wytworzony, wiadomo, bez jakby takich kwestii, które mogłyby naruszyć prawa człowieka. Pracodawca zachowuje się fair wobec swoich pracowników i tak dalej, i tak dalej. My możemy to zagwarantować, jeżeli chodzi o polskie produkty?
Uważam, że tak. Przykładem tego są często na przykład jest polska odzież, która jest produkowana w Polsce. Wiadomo, że u nas jednak te standardy ze względu na przynależność do Unii, do pewnych struktur jest zachowana. Prawa człowieka są przestrzegane, pracownicy mają dość dobre warunki, natomiast zachodnie koncerny często przynoszą swoją produkcję, nawet my o tym nie wiemy, tak, w jakich warunkach pracują tam zatrudnieni pracownicy. Podobno są to warunki fatalne, pensje są głodowe, więc tym bardziej uważam, że wybór naszego produktu, jeżeli ktoś kieruje się prawami człowieka, ma na to wzgląd, to uważam, że jest to dobry wybór.
A może my po prostu stąd ta co dziesiąta decyzja, bo my tak naprawdę mamy niewiele tych polskich produktów.
No, czy niewiele, to zastanawiałbym się. No to, na półkach myślę, że można ich trochę znaleźć jednak.
No, artykuły spożywcze, zdecydowanie.
Tak, artykuły spożywcze. No może problem byłby na przykład w przemyśle motoryzacyjnym, tak?
O tym pomyślałem. <laughs>
No natomiast wiele samochodów, marek, których nie chciałbym wymieniać, są na przykład w Polsce składane, tak? Więc myślę, że na to też możemy zwrócić w pewnym aspekcie uwagę. Natomiast myślę, że nawet apelujemy o te też takie małe, małe, małe takie nasze wybory, które są jednak fundamentalne, jak już podkreślałem wcześniej.
Proszę powiedzieć, jak znaleźć polski produkt, bo nie zawsze jest ta etykieta z biało-czerwoną flagą.
Tak, dzisiaj właśnie na rynku w Białymstoku rozdawaliśmy przechodniom białostoczanom ulotki i plakaty z wyeksponowanym kodem kreskowym 590. 590 ta liczba rozpoczyna kod kreskowy produktów, które są właśnie w Polsce produkowane. Dlatego apelujemy do wszystkich, aby jeżeli mają chwilę czasu, co nie naprawdę nie zajmuje bardzo dużo, tak myślę.
No wie pan, to czasami kłopot jest przyglądać się tym produktom i kodom kreskowym. To wszystko robimy odruchowo.
Tak, natomiast mamy też pewne przyzwyczajenia co do niektórych wyborów i produktów, więc myślę, że nawet jeżeli raz zwrócimy uwagę, będziemy potem pamiętać o tym.
Towar takiej pierwszej potrzeby Polski. Mówiliśmy o tych towarach luksusowych. Jak pan ocenia tą naszą branżę? Jesteśmy w stanie, jakby, jesteśmy kreatywni, jeżeli chodzi o przedsiębiorców? Jesteśmy w stanie wyprodukować taki towar?
To znaczy my jako...
No mówił pan o odzieży, ale ta odzież jest jakby, to odzież luksusowa to nie jest odzież polska.
To znaczy, ja myślę, że przedsiębiorcy są w stanie, Polacy są w stanie, Polak potrafi, tak? Natomiast często jest to prawo, które utrudnia młodym Polakom na przykład rozwijanie firmy. Tutaj też może być apel taki, aby te prawa uregulować, ułatwić. Natomiast co do takich towarów luksusowych, no również w przemyśle motoryzacyjnym jest jedna z polskich marek autobusów, która na zachodzie jest dość popularna, na przykład po ulicach Paryża czy Berlina jeżdżą polskie nowoczesne autobusy, więc często nie wiemy nawet, że to jest polska marka. No, więc myślę, że jednak to jest takim dowodem na to, iż taki fakt jest, że jednak polskie produkty no, również z tej wyższej warstwy luksusowej, tak, jednak są...
Tej droższej, no nikt prywatnie, choć może niewiele osób prywatnie nie kupuje autobusów poza firmami transportowymi. Z drugiej strony przychodzi mi do głowy, że z tego, co pan mówi, trzeba również zaapelować do polityków, samorządowców, urzędników. To oni organizują przetargi i to oni mogą jakby w ramach oczywiście obowiązującego prawa zadbać o to, żeby polskim firmom wiodło się lepiej.
Owszem, owszem. I tu również jest właśnie problem, dobrze, że Pan to poruszył, dlatego że właśnie mamy często sytuację, w którym lokalne firmy, często nasze albo nasze polskie ogólnie też, tak w tym ogólnym horyzoncie, przegrywają często przetargi z koncernami zachodnimi, ponieważ jedynym kryterium wyboru w przetargu jest cena. Nie bierze się pod uwagę jakości tego, że firma jest zalokowana w Polsce, zatrudnia naszych pracowników, naszych rodaków, tak można powiedzieć, często członków naszych rodzin, sąsiadów, kuzynów. Tylko właśnie bierze się pod uwagę kryterium ceny, to takie suche, urzędnicze podejście, które nie zawsze jest jednak dobre.
No tutaj wydaje mi się, drodzy Państwo, Panie Adamie, to musimy się spotkać w połowie drogi. Zarówno konsumenci, jak i producenci, jak i ci, którzy organizują cały ten handel na rynku i wydają i prywatne, i publiczne pieniądze. Wy zaczynacie od konsumentów. Akcja Kupuj polskie produkty. Dzisiaj Adam Andruszkiewicz, organizator tej akcji w Białymstoku, był gościem studio Telewizji Polskiej. Bardzo dziękuję Państwu, dziękuję Panie Adamie. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.